Także jo, cześć, witajcie, ja jestem W D J, to jest kolejny materiał na moim kanale. Dzisiaj zajmujemy się robieniem srebrnych wyzwań, ponieważ powróciła jedna z niesamowitych kart. Jest to tak naprawdę karta, najprawdopodobniej najlepsza srebrna karta w tej FIFA, kto wie, może i ogólnie. Aczkolwiek na tym silniku gry srebrne karty nie liczą się aż tak bardzo jak kiedyś, w związku z czym ciężko jest porównywać srebrne karty na przestrzeni kilku lat. Także przejdźmy sobie do wyzwań. E, I pokażę wam, jakim składem będę wykonywał te wyzwania. Nie, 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 nie budowanie składów, tylko mecze towarzyskie, ponieważ w meczach towarzyskich będziemy robili tą kartę. Jest to oczywiście Damn, Damn, tak najprawdopodobniej się wymawia jego nazwisko, aczkolwiek nie jestem pewien. E, no jak widzicie, mam tutaj wiele srebrnych kart. Jak myślicie, o jaką kartę mi chodzi? Oczywiście jest to prawy pomocnik Silas Wamangituka. Wamangituka. Waman, Silas Wamangituka, który ma pięć gwiazdek sztuczek, co prawda dwie gwiazdki słabszej nogi, ale to nie powinno robić aż takiej różnicy, ponieważ w tym roku pięć gwiazdek sztuczek jest naprawdę bardzo, bardzo przydatny, do tego dziewięćdziesiąt sześć tempa, osiemdziesiąt trzy driblingu, siedemdziesiąt pięć fizyczności, siedemdziesiąt osiem strzelania. Gdy dałem mu styl gry finisher albo Deadeye, to naprawdę ta karta wygląda niesamowicie. Ja dzisiaj będę nim grał na, na podstawowym stylu gry, na napastniku, ponieważ chcę jak najlepiej wykorzystać tą kartę i jej możliwości. Także zobaczymy, przetestujemy sobie na napastniku. Akinfenwa przejdzie sobie na skrzydło, ale na napastniku będzie grał Silas. Będę po prostu na niego mówił Silas, bo ma Wamangituka. Nie ukrywam, jest to dosyć ciężkie nazwisko. Ale jak widzicie, ten składzik prezentuje się naprawdę bardzo, bardzo fajnie. Od pierwszej minuty będę również puszczał tego środkowego obrońcę ocenionego na siedemdziesiąt cztery, czyli Romero za Derwi, Terwika, czyli naszego środkowego obrońcę ocenionego na sześćdziesiąt osiem. E, ponieważ będzie to lepsza opcja, ponieważ jest szybszy, silniejszy i ogólnie ma lepsze umiejętności gry w defensywie. Zobaczymy, przeciwnik decyduje się zagrać z nami, zobaczymy, jaki będzie posiadał składzik. Jest to składzik bardzo dobry. E, dużo srebrnych kart, no oczywiście tutaj wszystkie karty są srebrne w tych wyzwaniach, ale ma środkowego obrońcę ocenionego na sześćdziesiąt osiem informa, także może być ciekawie. A zaraz wam pokażę, jakie zmiany sobie zrobię, żeby po prostu to jak najlepiej wyglądało. Nie ustawiałem żadnych taktyk, nie ustawiałem żadnych wytycznych. Będziemy grali po prostu na podstawowych wytycznych, tak jak to FIFA zarządziła. Jeżeli chodzi o zmiany, to oczywiście Silas przychodzi na atak, a na za Terwie Wierika wchodzi Romero. Strzelamy jako pierwsi bramkę. G. Adams, naprawdę bardzo fajna karta, również jedna z tych kart, które wpisały się w metę gry, aczkolwiek nie ma pięciu gwiazdek sztuczek, ma tylko i wyłącznie trzy gwiazdki sztuczek, ale za to Silas, Silas ma ich aż pięć, więc myślę, że to może być ciekawa opcja, jeżeli chodzi o ogólnie o składy, nawet nie tylko srebrne, ale też te takie lepsze składy jako super zmiennik, bo po, jako podstawowy zawodnik myślę, że aż tak dobrze się nie spisze, a jednak mając te pięć gwiazdek sztuczek można zrobić robotę.
Już wypuszczony Silas, zobaczymy, co zrobi Silas. Silas. Na precyzyjnym, tak jest, mamy bramkę na dwa do zera. I czy to będzie Rage Quit? Pytanie, czy to będzie Rage Quit, bo jeżeli tak, to będzie naprawdę bardzo fajnie i przechodzimy tym samym do kolejnego meczu. Silas pokazał się naprawdę z bardzo dobrej strony, strzelając bramkę w tym spotkaniu. Pytanie, czy nam zaliczy mecz. Tak jest, chyba powinno zaliczyć. Eee, no i naprawdę gra mi się nim super. Zagrałem nim dwa spotkania łącznie z tym. No i prezentuje się naprawdę bardzo, bardzo dobrze. Co prawda na statystykach tam nie widać, żeby on pokazywał się z dobrej strony. Jak na razie dwa spotkania, cztery gole. No co prawda w tym meczu średnia goli na mecz będzie zaniżona, ponieważ przeciwnik opuścił to spotkanie. Aczkolwiek myślę, że to nie będzie problemem, ponieważ i tak tych statystyk na karcie się nie liczy. No, a nam szybko wyszukało przeciwnika. No i zobaczmy, jaki będzie posiadał składzik. Oj, dwieście pięćdziesiąt pingu. Czekajcie, zobaczę tylko na podglądzie, jak to wygląda. Nie, to wygląda w miarę dobrze na podglądzie. Bo myślałem, bo ja nagrywam to z, z aplikacji Xboxa. No i to jest połączone z moim internetem. Jeżeli mój internet działa słabo, to oczywiście gramy na tego samego typa. Pytanie, czy da nam zwycięstwo, czy jednak wyjdzie od razu, bo grałem tak już w tych srebrnych wyzwaniach tak, że kilka razy grałem na tego samego gościa. No i po prostu ten gość wychodził mi z tego spotkania, kiedy zobaczył, że gra z tym samym zespołem. Także zobaczmy, teraz nie będę robił zmian. Tym razem gramy na wyjeździe, przeciwnik również gra. Zobaczymy, czy nam da nam zwycięstwo, czy jednak nie. Chyba jednak nie. Jest już Holmes, podanie Mukatar, strzelamy bramkę na dwa, na jeden do zera i przeciwnik najprawdopodobniej wyjdzie z tego spotkania. Z Nigras Vilnius, czyli najprawdopodobniej jest to Litwin, ale zobaczymy, co będzie w kolejnych spotkaniach, ponieważ w tym ułożyło się jak najbardziej po naszej myśli. Waman Gikutka co prawda nie strzelił bramki, Waman Silas nie strzelił co prawda bramki, aczkolwiek wygrywamy, to jest najważniejsze, brakuje nam tylko jednej karty, żeby zdobyć D M, tą kartę, nie wiem, jak powinno się po, powinno czytać to nazwisko. Ale e, no jest ogólnie bardzo fajną kartą, ponieważ na prawą obronę co prawda mam już tego Sabajego zrobionego w informie, aczkolwiek myślę, że to i tak może być ciekawa karta nawet na prawą pomoc, czy zaczyna się do środka pola, ten, bo ma naprawdę bardzo fajne statystyki ogólnie. E, podoba mi się koncepcja tych srebrnych wyzwań, ponieważ w tym roku jej dodały te srebrne wyzwania, no i w związku z czym możemy zdobyć srebrne karty, które tak naprawdę niejednokrotnie są lepsze niż niektóre złote karty, pomimo że mają dużo niższą ocenę ogólną.
Czy to będzie trzeci mecz z tym samym przeciwnikiem? Tym razem nie. Tym razem gramy na dość słaby zespół. Akurat kiedy dzisiaj nagrywam te odcinki, no to trafiam na dosyć słaby zespół, bo zazwyczaj kiedy robię te srebrne wyzwania, no to prezentuje się to różnie, naprawdę różnie. No i te srebrne karty tak naprawdę są bardzo dobre, są to składy na pełnym zgraniu, a teraz tak jak widzicie w tych dwóch spotkaniach, poprzednich spotkaniach trafiliśmy co prawda na tego samego zawodnika, ale ogólnie te składy, kiedy nagrywam, są dużo słabsze niż kiedy gram poza wizją, także nie wiem, od czego to zależy. Najprawdopodobniej od tego, że po, po prostu i jej tak chce, ale no mówi się trudno. Już Silas wdziera się w pole, kar w pole karne. Silas. No niestety nie wykorzystałem jego potencjału, schodząc na słabszą nogę. Mogłem się spodziewać, że to nie będzie jednak bramki. Tracimy jako pierwszy bramkę. Ajajajajaj. Liczyłem na szybki rage quit ze strony przeciwnika, potem jak strzelimy parę bramek. Ale no jak widać, no niestety nie tym razem. Otóż nie tym razem. No, ale za to, co się nie udało w pierwszej akcji, no to strzelamy po raz kolejny. Mukatar. Naprawdę bardzo fajny Mukatar. <laughs> Ten gościu, co ma katar. Nie? To nie było śmieszne? Ale spokojnie, zaraz już rzucę kolejnym sucharem. Już jest wypuszczony Silas. Fake Rabona. Teraz jeszcze dwa razy Elastico. Silas. Silas ze słabszej nogi mamy bramkę na dwa do jednego. No karta naprawdę bardzo spoko. Oprócz tego, że jest wysoki, to ma naprawdę bardzo fajną zwinność i równowagę, jak na srebrną kartę. No i ogólnie prezentuje się to bardzo fajnie.
Ale teraz Silas pokręcił. Bardzo, bardzo fajna karta, po raz kolejny się powtórzę, ale to zwinność i to równowaga nie są aż tak ważne u tego zawodnika, ponieważ on jest, on jest bardzo szybki, w związku z czym potrafi zrobić swoją różnicę nawet swoją siłą, która co prawda nie wiem, na ile punktów jest oceniona, ale jest naprawdę bardzo fajna. Teraz zobaczmy, jeszcze mamy raz Elastico, ale niestety nie wyszło. No, Elastico w tym roku jest według mnie najbardziej skutecznym trikiem, jeżeli chodzi o kontynuację serii najużyteczniejsze triki, dzięki którym możesz stać się lepszym graczem. No to będzie, niedługo się pojawi kolejny materiał, dlatego stay tuned i poczekajcie chwileczkę, tylko dajcie mi czas, abym mógł to nagrać. Co prawda teraz są ferie, więc akurat myślę, że to jest idealny moment na nagranie kolejnego odcinka z trików piłkarskich. Znaczy z trików w FIFA, z trików piłkarskich w FIFA. No bo wtedy naprawdę fajne wyświetlenia. Na ten moment jest trzydzieści wyświetleń, kiedy to nagrywam, co jak na mój kanał jest naprawdę bardzo dobrym wynikiem. Teraz zobaczmy Silas, co prawda się nie przepchnął, ale może będzie kolejna szansa na zdobycie gola. Oj, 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 ale teraz pudło T. Adamsa. Zobaczymy, czy to będzie Rage Quit, czy będzie robił, jednak chyba robił zmiany. Chyba jednak będzie robił zmiany, więc wiecie co, ja sobie przesunę Silasa na atak za Akinfenwę i na środek obrony za Cerverika wejdzie sobie Romero. A jednak mam Rage Quit, moi drodzy, mam Rage Quit. To mnie bardzo cieszy, ponieważ tym samym kończymy dzisiejszy materiał. Aczkolwiek myślę, że nie wyszedł najgorzej, ponieważ Silas pokazał się z bardzo dobrej strony. Kilka sztuczek nim zrobiłem. No i ogólnie jest to bardzo fajna karta, polecam wam go, co prawda nie da się już go zrobić. Mogłem troszeczkę wcześniej nagrać ten materiał, aczkolwiek no spóźniłem się troszeczkę z tym. Wybaczcie mi to, ale były święta i tak dalej. W tamtym tygodniu naprawdę miałem natłok pracy i ogólnie to wygląda tak, że no troszeczkę jednak sporo miałem do roboty. Jeżeli chodzi o kartę, którą dzisiaj odblokujemy, jest to D M.
Dam, nie wiem, jak właściwie powinno się wymawiać po meksykańsku nazwisko tego zawodnika, ale karta wygląda naprawdę zacnie. Zobaczcie, dziewięćdziesiąt ile tempa? Pokaże się nam dziewięćdziesiąt dwa tempa, osiemdziesiąt sześć obrony, osiemdziesiąt fizyczności, osiemdziesiąt dwa driblingu, nawet jako środkowy pomocnik defensywny może sobie dać radę. Zaraz zobaczymy sobie, jak prezentuje się jego in-game statsy i to wygląda naprawdę bardzo, bardzo super. I te srebrne wyzwania w tym roku są naprawdę bardzo fajną inicjatywą ze strony E A. osiemdziesiąt pięć wytrzymałości, siedemdziesiąt dziewięć siły, naprawdę wygląda to naprawdę bardzo, bardzo spoko. Szkoda, że strzałów nie ma lepszych, bo można było go przesunąć na przykład na prawo skrzydło, gdzie to myślę, że spisywałby się również bardzo, bardzo dobrze. Aczkolwiek nie ma co narzekać, ponieważ i tak jest to bardzo fajna karta. No i to było tyle. Do zobaczenia wkrótce i oczywiście standardowo strzałeczka.